Mam osiemnaście lat i chyba kupię sobie auto. Dzień dobry, chciałbym kupić sobie auto.
A oka jaki ma pan na oku?
No coś na pierwsze auto, nie znam się na motoryzacji.
Hy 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 hy.
Z czego się pan śmieje?
A z niczego takie mam poczucie humoru. Chodźmy, pokażę panu moje propozycje. No i co pan sądzi?
No fajen takie autko, ale jaka cena jest jego?
No taki to ma full pakiet, to z dwadzieścia tysięcy złotych.
Co o? Skąd ta cena, to auto umie latać czy co?
No co za luksus trzeba płacić, to co piszemy.
No nie wiem, drogo strasznie.
To co ja dwadzieścia lat w branży i pan nie wie za dużo o motoryzacji i niby pan wie lepiej.
Nie, nic takiego nie powiedziałem.
To jak pan nie wie, to niech się pan nie wymądrza. Ja po te auta do Niemiec jeżdżę, żona mnie przez to zostawiła, a pan jeszcze śmie się wymądrzać.
Ja się nie.
Co ja się nie. Dobrze widzę, że pan tego auta nie chce, że pan sobie myśli, że to złom, ale ja szajsu nie sprzedaję, daję na to gwarancję. Gwarancję do bramy i się nie znamy.
Dobrze, wezmę, wezmę.
No, widzę, że się rozumiemy.
Dwadzieścia tysięcy, tak?
Tak. No o, gwarancja do bramy i się nie znamy.
Morał jest taki, drogie dzieci, nie kupujcie aut w komisie, bo najczęściej nie mają ani gwarancji, ani akusa.